Witam Was serdecznie, moi drodzy, moi drodzy widzowie. Dzisiaj e, chciałem Wam pokazać e, no, produkty kosmetyczne, jak również z chemii gospodarczej, e, które e, zużyłem w maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. E, oczywiście ostatni raz e, użyłem, ponieważ no, te produkty niektóre były używane dłużej niż tylko przez jeden miesiąc. Czyli zapraszam Was na denko kosmetyczno-chemiczne maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Tradycyjnie zaczynam od takich próbek. Tutaj mam próbkę Novage Men. To jest taki żel eksfoliacyjny. On ma taki, jest w takiej postaci czarnej pasty z, z drobinkami. Niewiele jest tych drobinek, ale one są. Także idealnie nadają się do takiej typowej męskiej skóry. Także to jest z tej serii Novage Men jeden z elementów zestawu, ale też można kupić ten produkt w dobrej cenie. W katalogu zawsze jest, z każdej serii można kupić jakiś produkt w niższej cenie. Także w tym katalogu zdaje się teraz to jest chyba booster, także no co katalog jest inny produkt, w, można, który można kupić w lepszej cenie pojedynczo. Dalej, mydełko to jest Blooming Blossom z Oriflame. Mydełko ma kształt takiego kwiatka, ładnie pachnie, typowo kwiatowo, wolno się zmydla, więc mydełko było całkiem wydajne, także w porządku, produkt polecam, ale nie wiem, czy to mydełko już jest w ofercie. Dalej, teraz idziemy do twarzy i mycie. Mamy dwa produkty do mycia. Pierwszy to jest olejek Novage Plus. To jest olejek taki do demakijażu, jak i również do takiego pierwszego mycia twarzy wieczorem. Ja, ja właśnie tak go używam. Wieczorem zmywam nim najpierw to zanieczyszczenie takie z zewnątrz, które jest typowo rozpuszczalne w tłuszczach. Także tu jest jeszcze coś tam na dnie, ale już praktycznie. A to kolor troszeczkę zmieniony, bo ja go trzymam pod prysznicem, więc może czasami gdzieś, nie wiem, może się odrobinka wody dostała i już jest taki mętny, mętny odcień. Normalnie jest to olejek taki typowo przezroczysty, klarowny, z takim lekkim żółtym zabarwieniu. Serdecznie polecam, to jest produkt, który no jest jednym takich lepszych produktów z oferty, który zawsze u mnie musi być. Niestety tak się <laughs> złożyło, że Długo nie było tego produktu w promocji, no i też odstąpiłem swoje tam produkty z zapasów znajomym, którzy no bardzo też ten produkt lubią, cenią go. Także produkt ode mnie, można powiedzieć, godny polecenia. W tym miesiącu używałem serię Skin Relief Novage. To jest taka seria hypoalergiczna dla wrażliwej cery naczynkowej. I tutaj mam piankę akurat, to jest jedyna pianka w ogóle w Oriflame, która jest dostępna, tylko w tej wersji, w tej, w tej serii. Pianka jest bardzo delikatna, jest bezzapachowa jak cała seria Skin Relief. Serdecznie ją polecam, jest bardzo wydajna. Jedna pompka wystarczy, żeby umyć całkowicie twarz. Nie ściąga w ogóle, jeżeli chodzi o taką suchość, jest naprawdę, daje efekt pełnego takiego oczyszczenia bez ściągniętej, napiętej skóry. Krem pod oczy. Bardzo szybko się mi skończył, bardzo dobry krem, przyjemny, dobrze mi się sprawdzał, także nawilżał bardzo okolice oka. Nie był taki długo trzymający się na, na skórze, powiedziałbym, że szybko się wchłania, daje też efekt wygładzenia i też lekko działa też na moje właśnie taką opuchliznę. I teraz sera. Jeżeli chodzi o sera, to mam kilka takich produktów różnych. Ja je używałem nie tak, że jedno serum i potem następne, w sensie jak mi się zużyło, skończyło i zmieniłem opakowanie, nie. Było tak, że ja naraz używałem nieraz jedno serum, czasami dwa lub trzy, to wszystko zależy od tego po prostu jaki miałem pomysł w danym dniu, co mi się chciało robić. A jeszcze tu powiem, że, bo tak, mówiłem o kremie pod oczy, to wrócę do kremu pod oczy. Tu się też zawieruszył taki krem pod oczy Miraculum, naturalny w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach z wodą termalną i to jest serum pod oczy. I powiem tak, i sam produkt uważam, że jest naprawdę super, ponieważ dobrze się wchłaniał, przyjemna konsystencja, takie też i dozownik był bardzo taki też powiedziałbym, użyteczny. Jedyny mankament tutaj był w tym produkcie, to taki, że niestety, ale po nim te moje pod oczami worki, one stały, stawały się jeszcze większe, tak? Czyli na pewno ten produkt ma działanie nawilżające, wygładzające, ma redukować cienie. No, no myślę, że nie dobrałem sobie dobrze tego produktu i właściwie no, tylko u mnie się tak nie nadał. Natomiast sam produkt uważam, że jest naprawdę godny, godny uwagi. No i teraz sera. Pierwsze no to z tej serii Novage Skin Relief. Właśnie w, z taką pompką, w takim opakowaniu, że widać, ile tego produktu jeszcze jest w opakowaniu. Produkt bardzo też wydajny, także te, w ogóle tę, tę serię Skin Relief troszkę dłużej się używa niż pozostałe serie, właśnie ze względu na te opakowania z tą, tą pompką. Super. Z Optimals miałem taki booster oczyszczający. Tak powiem szczerze, że nie byłem też z niego za bardzo zachwycony. Jego się dodaje w ogóle do kremu, też rozsmarowuje się z kremem, ale ja go dodawałem jako normalnie serum. I tak, mam jeszcze z Anew, z Avonu taki właśnie serum z, z tetrapeptydami. Też produkt ciekawy, jakiś tam efekt dawał, także zadowolony jestem z tego produktu. Jeszcze mam jedno opakowanie, które obecnie używam, bo tak po prostu wziąłem sobie dwa opakowania i używam jedno po, po drugim. Używam i rano, jak i również też wieczorem. Bardzo przyjemny produkt. I na koniec stosowałem też Eliksir Jeunesse z Yves Rocher. Pięknie pachnący produkt, taka roślinna, roślinna kosmetyka. Czy on coś robił, no to trudno mi powiedzieć, ale jakiś tam efekt dawał, odczuwalny był na skórze. Natomiast to, co polecam serdecznie, to z Novage witamina C, dziesięcioprocentowy roztwór. Tego już produktu nie ma, ponieważ przejdzie metamorfozę i pojawi się z powrotem w katalogu gdzieś pod koniec roku. Natomiast on wygląda tak, to już go pokazywałem. To są takie cztery ampułki. W środku jest witamina C w proszku. Przy pierwszym użyciu, naciśnięciu pompki jest taki płyn, który miesza się z tą witaminą C i właśnie no, dzięki temu ta witamina C, która jest w formie proszkowej, potem ostatecznie się aplikuje w takiej formie płynnej z, w roztworze. I mm, powiem tak, codziennie rano ten produkt stosuję od kilku miesięcy. No wiadomo, że miałem w styczniu i w lutym tą, tą przerwę na taką pielęgnację Taką, którą stosuję na co dzień, więc produktu nie używałem, ale myślę, że gdzieś tak jeszcze do końca wakacji to jeszcze tych produktów w zapasie mam przynajmniej trzy opakowania, więc myślę, że mi wystarczą. No i potem, no, trudno mi powiedzieć, coś sobie znajdę, jakąś alternatywę, jakąś witaminę C na, do porannej pielęgnacji. No i potem na jesień, wiadomo, na pewno wrócę do tej oferty odnowionej. I teraz tak, kremy. Kremy. No to jest jeden krem na dzień, który tutaj mam. To jest właśnie ten Skin Relief z filtrem trzydziestką. Też właśnie w takim bardzo fajnym opakowaniu, bardzo wygodnym. Krem jest bardzo luźny, lekki, więc dobrze się go rozprowadza na twarzy. Krem na noc jeszcze cały czas używam. To powiem, że jest tak wydajna seria. I jeszcze mam jeden krem na dzień, także można powiedzieć, że miałem produkty takie dodatkowe z tej, z tej serii, które gdzieś tam udało mi się po prostu dostać w dobrej, w dobrej cenie, w dobrych ofertach z Oriflame. Także krem na dzień, w ogóle całą serię Skin Relief polecam. Jest seria hypoalergiczna, bez zapachów, bez właśnie takich substancji barwiących, także dla bardzo wrażliwej cery naczynkowej z zaczerwienieniami się zupełnie ta seria nadaje. I teraz tak, przeszedłbym pewnie do maseczek i powiem tak, jeżeli chodzi o maseczki, to ja mam tutaj dużo do, Wam do pokazania, z tym, że co się tu wydarzyło. Ja miałem po prostu kilka otwartych opakowań, gdzieś tam leżały sobie w, na półce w kącie, nie zawsze do nich wracałem. No i niestety, ale już stwierdziłem przy przeglądzie wszystkiego, że na pewno, z tego co pamiętam, to otwierałem te opakowania wcześniej niż pół roku, więc no dobrze by było, żeby jednak tych produktów już nie używać. Także Wam pokażę to, co dokładnie używałem. I powiem Wam, czy to było użyte do końca, czy po prostu musiałem po prostu wyrzucić ten produkt ze względu na to, że już był trochę zleżały. Na początek maska Novage w płachcie, Novage Proceuticals. Świetna, wspaniała maseczka, tak zwana bankietowa. Ym, Daje niesamowite nawilżenie, odprężenie dla, dla cery, odświeżenie. Zupełnie inaczej to wygląda twarz po tej maseczce. Normalny koszt to jest około trzydziestu paru złotych tej, tej maseczki. Ja skorzystałem z promocji. Przy zakupie produktów Novage w poprzednich katalogach można było mieć tą maseczkę za jeden grosz. Ja jeszcze mam trzy takie maseczki w zapasie, także mogę, że tak powiem, szaleć. Ale jeżeli macie ochotę, to naprawdę serdecznie polecam tę maseczkę. Jest bardzo dużo tego płynu, te, tego, tego serum. Można rozprowadzić na dekolt, na szyję, czy potem na przykład po użyciu tej maski można sobie jeszcze położyć na szyję dekolt i cieszyć się po prostu tymi dobrymi składnikami. Teraz tak, maseczka na noc, no to mamy mm, tą maseczkę osiem godzin snu w słoiczku. Wspaniała maseczka, ja ją używam przynajmniej z cztery pięć miesięcy, mniej więcej to jest mniej więcej na tyle mi produktu wystarczy. Tu mówię przy takim stosowaniu raz, dwa razy w tygodniu, powinno się raczej używać dwa razy w tygodniu tej maseczki. Nakłada się ją na pielęgnację, czyli to jest ostatnia warstwa. Zupełnie kładziemy się spać, nie zmywamy tej maseczki. Rano twarz jest mięciutka, gładka, przyjemna, odświeżona, naprawdę efekt świetny. Także wiel-, ta maseczka ma wielu zwolenników. I teraz tak, maseczki, które, której nie zużyłem tego do końca. To jest oczyszczająca maseczka taka z glinką z Optimals. No niestety ja czasami tych maseczek z glinką to tak różnie, nie za bardzo e, chciałem używać, e, bo e, ta glinka jest trudna do zmycia, także to mniej więcej tylko to, e, to mi przeszkadzało. No i też zapomniałem, szczerze mówiąc, e, o tych maseczkach. E, no i tutaj też mam taką maseczkę nawilżającą. Ona jest jeszcze w katalogu, jest dostępna, także można ją nabyć. No i powiem tak, ja ją stosowałem po różnych peelingach, maseczkach. To jest taka typowa żelowa maska nawilżająca, którą po prostu można sobie zastosować po jakimś takim zabiegu pielęgnacyjnym. Ona dobrze nawilży tą cerę, ochroni, żeby po prostu skóra nie była sucha po takim jakimś tam dodatkowej pielęgnacji.
No i maseczki, które nie zużyłem tak do końca. No to pierwsza to jest Peel Off węglowa. Raczej ja już odchodzę od takich maseczek typu Peel Off, już nie będę używać. Nie lubię tego zdzierania, więc wolę naprawdę maseczki takie bardziej spłukiwalne. I na przykład z, dalej tu mam trzy maseczki z Avon, z Planet Spa. Wszystkie mi się dobrze sprawdziły, bardzo przyjemne, każda inna ma wariant zapachowy, daje ogólnie nawilżenie, takie odświeżenie twarzy, przyjemny efekt. Chyba najbardziej lubię tę oliwkową, bo być może y, to jest produkt, który znam już od jakiegoś czasu i to nie jest moje pierwsze opakowanie, ale naprawdę te dwa pozostałe warianty uważam również, że są super, świetne. To są takie maski nawilżające, no tylko że każda ma inny po prostu też i zapach, jest z innej serii. Ta jest taka hmm, lawendowa z rumiankiem, też bardzo przyjemna, jako taka aromatoterapia. Dezodorant antyperspiracyjny Nordic Waters, bardzo przyjemny, lekki zapach. Dezodoranty antyperspiracyjne tutaj z Oriflame są naprawdę super. Krem do rąk to jest z filtrem Novage dwadzieścia pięć S P F, jedyny krem właśnie z filtrem. Sam krem w porządku, jakoś tam specjalnie go tak za nim nie przepadam, wolę te produkty z Love Nature, taka jest moja szczera opinia, ale ten krem jest naprawdę dobry. Teraz tak, jeszcze ręce, to z Yves Rocher miałem taki olejek eksfoliacyjny, który mi się zupełnie nie sprawdził. No nie mogłem wytrzymać, jak mi ten olej przecieka przez palce, więc niestety, ale produkt, w ogóle konsystencja i forma produktu mi się nie spodobała, więc praktycznie po dwukrotnym użyciu niestety, ale musiałem wyrzucić produkt, no bo naprawdę produkt mi się nie sprawdził. Krem do stóp Footworks z Avon, ananas i drzewko herbaciane z witaminą E. Luźny krem, lekki, lekka konsystencja, taka półpłynna, półlejąca. Ładny kolorek, taki żółciutki, kanarkowy. Dobrze się wchłania, przyjemny, dawał za efekt. Czy coś robiło? No oprócz takiego odświeżenia i nawilżenia właściwie nic, także produkt w porządku. Może jakieś nowe serie zapachowe będą lepsze, nowe, ciekawsze się będą pojawiać, to może kiedyś wykorzystam.
Mm, jeszcze tak, jak jesteśmy tutaj przy stopach, mm, to mam Fit Up, słuchajcie, to jest taki żel do, na zmęczone nogi. Także to się nakłada nie na stopy, tylko na nogi, raczej wieczorem i ym, naprawdę y, efekt y, jest takiego y, chłodzenia lekkiego, odprężenia, także naprawdę na zmęczone nogi po całym takim dniu. Y, także ten żel dawał bardzo duże odprężenie i powiem, że mam jeszcze jedno opakowanie, więc jak gdzieś jeszcze bym znalazł w katalogu, jeżeli się pojawi ponownie, to chętnie bym sobie zamówił, bo produkt jest godny polecenia. I teraz tak, włosy, czy jeszcze ciało? Może włosy. Słuchajcie, Duology. Mój pierwszy szampon z Duology do włosów cienkich i wypadających i odżywka lekka. Kiedyś miałem bogatą odżywkę, lekka jest naprawdę świetna, zestaw wspaniały, bardzo mi się podoba. Ja jeszcze mam taki właśnie szampon w opakowaniu uzupełniającym, także myślę, że to opakowanie nie będzie wyrzucone, tylko będę trzymać i wleję do niego po prostu ten zawartość tego wkładu uzupełniającego. To jest opakowanie dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Ten refill ma pół litra, czyli wystarczy na takie dwa opakowania. Więc myślę, że produkt w porządku, bardzo lubię, chętnie do niego też wrócę. W ogóle uważam, że seria Duology jest naprawdę taka porządna, porządnie zrobiona. Essence and Co. I tutaj troszeczkę tak ni brat, ni swat, bo mam żel do mycia rąk i ciała, to jest mak i wanilia. Bardzo przyjemny, delikatny zapach. Jeden z delikatniejszych zapachów, jeżeli chodzi o serię Essence and Co, więc ktoś, kto nie lubi takich mocnych olejków eterycznych, takich, or-, takich orientalnych, to myślę, że spokojnie ten produkt się spodoba. A tutaj mam serię szafran i paczuli, i paczula. Tu balsam. Także to już wypłukałem to opakowanie, bo już nie chciałem, żeby były takie brzydkie zaciechy, zacieki widoczne. On ma taki lekko, delikatny, wrzo-, biały, kremowy, ale takim delikatnym, wrzosowym odcieniem. Także balsam jest w porządku. Jedyny mankament to jest pod koniec już używania, to trzeba po prostu odkręcić zawartość i jakoś tam wydobyć ten, ten produkt ze środka. I teraz mamy mycie.
Ciała. Mamy trzy produkty. Wszystkie trzy są z Yves Rocher, tak się właśnie ułożyło. Jeden produkt mi zupełnie nie przypadł do gustu, a to jest właśnie taki krem do pod prysznic z masłem masłosza, tak? Czyli taki karité, powiedziałbym. Natomiast tak naprawdę głównym składnikiem wiodącym to tutaj jest no, olej słonecznikowy, kosmetyczny i powiem, że naprawdę produkt, gdyby był wzbogacony jakiś taki zapach dodatkowy, to byłby przyjemny w używaniu. Natomiast niestety ja nie mogłem znieść tego zapachu takiego, powiem, kartonu, tak? No bo olej słonecznikowy taki sam w siebie przetworzony, on daje taki, w kosmetykach daje taki posmak właśnie kartonu, więc tu ten produkt mi się zupełnie nie sprawdził, ale mył w porządku też, yy, także do niego nie wrócę. I mam dwa produkty, które mi się podobają. Yy, tu mam z Yves Rocher yy, Mango i Kolendra, to jest taki, yy, no można powiedzieć, yy, peeling do mycia z drobinkami. Przyjemny produkt, bardzo fajny, dobrze mył, ładnie pachniał, także chętnie bym kiedyś może do tego produktu wrócił, albo może jeżeli jest jakiś inny wariant zapachowy, to też chętnie. I żel pod prysznic, to jest passiflora, męczennica, marakuja, jak zwał, tak zwał, owoc pasyjny i to jest razem z imbirem. Także bardzo przyjemny, delikatny zapach, dobrze myje. Produkt bardzo, bardzo lubiłem. Pozostały jeszcze trzy produkty z chemii gospodarczej. I zużyłem do końca, słuchajcie, płyn do czyszczenia zmywarki. To jest Lidla seria W pięć, ich marka własna. Produkt w porządku, także jak u mnie zmywarka sama się upomina, kiedy ma być myta, także ja widzę, jak jest ikonka się świeci odpowiednia, to uruchamiam taki program mycia godzinnego. Płyn do płukania Mil, to jest marka, której wcześniej nie znałem, nie widziałem, ona się pojawia w różnych sklepach. Kupiłem taką właśnie wersję, tę żółtą, czyli kwiatową, wersję taką świeżą, pewnie morską, niebieską i jest jeszcze seria taka, jest jeszcze taka w tej linii zielona, zielone opakowanie. No to tamtego nie kupowałem. Ten produkt mi zupełnie nie przypadł do gustu, jest taki Zupełnie no, przyjemny zapach jest samego koncentratu, ale niestety pranie niezbyt pachnie, nie pachnie prawie. Ten niebieski jest troszeczkę lepszy, także zastanawiam się, co tutaj w ogóle oznacza ten długotrwały zapach, jak praktycznie już po praniu i suszeniu tego zapachu praktycznie nie ma, tak? W tym niebieskim jest coś czuć po praniu, ale na pewno to bym nie nazwał, że to jest długotrwały zapach. Myślę, że bym się zastanowił nad tym produktem, czy kupić jeszcze raz, czy, czy nie. No i płyn do mycia podłóg Sidolux, to jest wersja kwiat orchidei. Bardzo fajny, ładnie pachnący produkt, także też myłem podłogę w kuchni i w łazience tym, tym płynem. Także ja może nie przykładam za bardzo uwagi do, akurat do tego typu produktu, więc co mi się nawinie pod rękę przy następnych zakupach, to po prostu będzie. A dokładnie ile to było? No, cztery dni temu to myłem podłogę dokładnie szamponem. Po prostu wziąłem, nalałem do, do wiaderka odrobinkę szamponu i po prostu wymyłem mopem całą łazienkę. Tak samo wymyło, bardziej się tylko pieniło. To już nie zwracałem uwagę na zapach, więc po prostu następnym razem też pewnie użyję jakiegoś tam szamponu, do, do, zanim po prostu kupię ten, ten płyn do po prostu podłóg. To już nie wiem jaki dokładnie. Kupię ten sam, może jakiś inny, ciężko mi powiedzieć. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę. Pozdrawiam serdecznie. Dajcie znać, co sądzicie tutaj o tych moich zakupach, o tych produktach, czy je znacie. No i dajcie sobie te, dajcie mi też znać, co robicie w domu, jeżeli na przykład Wam zabraknie jakiegoś produktu, czy macie jakieś alternatywy, tak jak ja na przykład zamiast płynu do mycia podłóg użyłem szamponu, tak? Więc to jest takie, takie wyjście awaryjne, tak? Dziękuję serdecznie za uwagę, cześć!